Boisz się i nie ma cię kto przytulić, potrzebujesz odrobiny uśmiechu małego pocieszenia dodatkowo. Pomogę starszej pani przejść przez ulicę. Dzień jak co dzień trzeba czynić dobro, jest ci zimno i potrzebujesz ciepłego ubrania, więc załóż moją zimową kurtkę, tobie przyda się bardziej. I zawsze mówi dziękuję, skończyła ci się pasta do zębów, weź moją pastę, dostałaś mniej punktów w grze przez słodziaka, daj zagram za ciebie, będziesz wygraną. Potrzebujesz ciepłego futra i koca w chłodny wieczór, pożyczę ci swoje zimowe futro i puszysty koc jest jak pluszak zabawka. I nie rozumiesz, po co ja to w ogóle robię. Włączam spokojną muzykę do medytacji tobie. Kupiłam tulipany dla dyrektora i nauczycielek, upiekłam ciasto dla babci. A to wszystko po to, bo kocham czynić dobro. Zawsze po dobrej stronie, to mój wybór, to moja droga i wiem, że każdy potrzebuje pocieszenia. Muszę pomagać, muszę nieść pomoc każdemu z was i nie pozwolę ci się załamać. Spokojnie, zawsze cię ochronię. Wiem, że każdy potrzebuje pocieszenia. Muszę pomagać, muszę nieść pomoc każdemu z was. Potrzebujesz klocków Lego do ułożenia zabawki, dam ci swoje klocki. Pizza była za ostra, wyrzuć, upiekę ci łagodniejszą, smacznego i nie możesz uwierzyć w to, skąd we mnie tyle dobra. Twój ulubiony zespół ma koncert, podwiozę cię natychmiast. Na drodze zemdlał przechodzień, szybko po pogotowie dzwonię. Ktoś napisał ci fałszywą wiadomość, znajdę go i załatwię tę sprawę. By cię przeprosił i napisał poprawną wiadomość tobie. Co powiedziałaś? Po to zadziałało i pomogło, nie ma za co. Naprawdę lubię pomagać innym. Zgubiłaś w lesie brata i siostrę, odnajdę ich i przyprowadzę z powrotem do mamy. Nic się nie stało, zawsze pomogę. Twoja relacja z koleżanką była trudna, zawsze mogę ci doradzić. Bokserce po skończonej walce podam czysty ręcznik, porij ząb, zabiorę cię do dentysty. Potrzebujesz nowego piekarnika, bo się zepsuł, chwila, moment i naprawię twój stary piekarnik, będzie działał jak nowy. Jeden ma jednego fana, drugi ma tłum fanów, podzielę porówno waszych oglądających przyjaciół. Chcesz autograf swojego idola, dam ci kartkę i długopis, żeby ci się podpisał. <clears throat> Mówisz, że źle ci w czerwonym, kupię ci niebieską sukienkę w kolorze twoich oczu. Trochę zmienimy na ładniejszy twój wygląd. Wyglądasz jak królowa, widzisz, pomaganie jest proste, jest wiele łatwych i dobrych uczynków, a każdy potrzebuje w czymś pomocy. Zawsze po dobrej stronie, to mój wybór, to moja droga. Wiem, że każdy potrzebuje pocieszenia, muszę pomagać, muszę nieść pomoc każdemu z was. I nie pozwolę ci się załamać, spokojnie, zawsze cię ochronię. Wiem, że każdy potrzebuje pocieszenia, muszę pomagać, muszę nieść pomoc każdemu z was. Mam dobre, dobre, dobre serce, dobro wraca, pamiętaj, warto pomagać, bądź dobrym człowiekiem, mam dobre, dobre, dobre serce.